Z Ewangelii według Świętego Mateusza. Gdy tłum został nasycony, zaraz Jezus przynaglił uczniów, żeby wsiedli do łodzi i wyprzedzili Go na drugi brzeg, zanim odprawi tłumy. Gdy to uczynił, wyszedł sam jeden na górę, aby się modlić. Wieczór zapadł, a On sam tam przebywał. Łódź zaś była już o wiele stadiów oddalona od brzegu, miotana falami, bo wiatr był przeciwny. Lecz o czwartej straży nocnej przyszedł do nich, krocząc po jeziorze. Uczniowie, zobaczywszy go kroczącego po jeziorze, zlękli się, myśląc, że to zjawa, i ze strachu krzyknęli. Jezus zaraz przemówił do nich: Odwagi, to ja jestem, nie bójcie się. Na to odezwał się Piotr: Panie, jeśli to Ty jesteś, każ mi przyjść do siebie po wodzie. A on rzekł: Przyjdź. Piotr wyszedł z łodzi i krocząc po wodzie, podszedł do Jezusa. Lecz na widok silnego wiatru uląkł się i gdy zaczął tonąć, krzyknął: Panie, ratuj mnie. Jezus natychmiast wyciągnął rękę i chwycił go, mówiąc: Czemu zwątpiłeś, człowiecze małej wiary? Gdy wsiedli do łodzi, wiatr się uciszył. Ci zaś, którzy byli w łodzi, upadli przed nim, mówiąc: Prawdziwie jesteś Synem Bożym. Gdy się przeprawili, przyszli do ziemi Genezaret. Ludzie miejscowi, poznawszy go, posłali po całej tamtejszej okolicy i znieśli do niego wszystkich chorych, prosząc, żeby ci przynajmniej frędzli jego płaszcza mogli się dotknąć. A wszyscy, którzy się go dotknęli, zostali uzdrowieni.
Po rozmnożeniu chleba apostołowie, kiedy widzieli wielki cud, widzieli, że ten chleb, który dali Panu Jezusowi, te dwie ryby, które Pan Jezus połamał, pobłogosławił i każdemu dał po kawałku, kiedy oni się dzielili, nie tylko o pięć tysięcy mężczyzn, ale jeszcze o wiele więcej kobiet i dzieci mogło się najeść. Mając w tym ręku niewielką ilość jedzenia, kiedy się dzielili, ono się pomnażało. Byli zachwyceni tym cudem. Ale żeby nie być skoncentrowanym na tym, co jest widoczne dla oczu, Pan Jezus daje im kierunek spojrzenia. Przeprawcie się na drugi brzeg. Jest to też symbol naszego życia. Możemy tutaj na ziemi doświadczać jakiejś ingerencji Pana Boga, opieki, jakichś cudów, ale nie powinniśmy się do nich przywiązywać. Powinniśmy być przywiązani do Chrystusa, do Jego słowa, które przynagla nas. On ich przynagli, aby się przeprawili, wsiedli do łodzi i przeprawili się na drugi brzeg. Bo celem życia tutaj na ziemi nie jest tylko i wyłącznie doświadczanie obecności Boga. Celem jest zjednoczenie się z Bogiem, dojściem, dojście do nieba. Bo może tak być, że apostołowie, którzy by nie przeprawili się na drugi brzeg, mogliby zostać, przywiązać się do tego, co jest cudowne, wspaniałe, a tak naprawdę idziemy przez krzyż do nieba, przez to, co krzyżuje nasze plany, co jest jakąś przeciwnością, przeciwnymi falami. Pan Jezus sam został i pozwolił, żeby apostołowie doświadczyli pewnej próby wiary. On w tym czasie ich wspierał modlitwą. W tej modlitwie widział ich, jak bardzo się zmagają z przeciwnymi falami, wiatr silny, fale zalewały łódź i była noc. Można powiedzieć, jest to obraz Kościoła w kryzysie. Wcześniej wielkie tłumy, wszystko działo się pięknie, wspaniale, pełno ludzi, sukcesy, ale kiedy trzeba przeprawić się na drugi brzeg, same problemy, same trudności, bezradność. Co tu zrobić? Nawet nie ma doświadczenia Jezusa Chrystusa, gdzie On jest. Zostawił nas. Nie ma Go. I ktoś może nawet zapytać, gdzie jest Bóg, gdzie jest tym wszystkim Bóg. Niektórzy mogą mówić, ja odszedłem od Kościoła, ponieważ w Kościele nie ma Boga. Może to był czas Kościoła, czas próby, czas różnych ideologii, idei, które zalewały mentalnie i zalewają nawet i dzisiaj wielu następców apostołów. Jakie jest rozwiązanie w tym wszystkim? Tym rozwiązaniem jest sam Jezus Chrystus. On sam w to wszystko przychodzi. Jezioro Galilejskie to jest jezioro, do którego pędem wbiegły świnie opętane. Dwa tysiące świń, demony wpadły do tego jeziora. I to jezioro symbolizuje jakby działalność złych mocy, te fale, które chcą zalać tę łódź i zatopić, wciągnąć. I można powiedzieć, że Niektórzy, patrząc na kryzys Kościoła, mogą powiedzieć, że Kościół jakby jest zatapiany, ale Pan Jezus dał obietnicę. Bramy piekielnego nie przemogą, jest niezatapialny. Dlaczego? Dlatego, że jestem z wami po wszystkie dni aż do skończenia świata. Nie bójcie się, odwagi, ja jestem. To dzisiaj Pan Jezus mówi do każdego z nas. Bracie i siostry, jeżeli doświadczysz jakiegoś lęku, przeciwności, trudności, możesz powiedzieć, nie ma w moim życiu żadnych znaków, że działa Pan Jezus, to jednak w tych trudnościach jest Pan Jezus bardzo blisko. Nawet można powiedzieć bliżej niż wtedy, kiedy mamy sukcesy. Bodajże święta Katarzyna ze Sieny kiedyś miała takie doświadczenie, że była bardzo kuszona. Kuszona grzechami perwersji seksualnej. Ona zakonnica, święta, a tu takie obrazy straszne. I później ukazał jej się Pan Jezus i zapytała: Panie Jezu, gdzie Ty byłeś, jak ja byłem tak strasznie kuszona? Wtedy odpowiedział: wierz mi, nigdy wcześniej nie byłem tak blisko Ciebie, jak wtedy, kiedy byłaś kuszona. Jak to? Przecież w takiej zbrukanej duszy masz teraz takie upodobanie, że tak blisko jesteś? I wtedy Pan Jezus jej powiedział: spokojnie, zastanów się. Czy w tym czasie, kiedy widziałaś te obrazy, czułaś przyjemność czy wstręt? Wstręt, nie chciałam, nie zgadzałam się na nie. Widzisz, dlatego, że byłem blisko Ciebie. Gdybym nie był blisko Ciebie, to by to wywołało w Tobie przyjemność, byś się tymi obrazami bawiła. Ale byłem blisko Ciebie, dałem Ci tę moc. Piotr uwierzył w moc Słowa Bożego. Wiedział, że nawet gdy wszyscy będą odchodzić, to do kogo pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. Myśmy poznali, uwierzyli, że Ty masz taką moc w tym słowie. Jeżeli nie dowierzali, czy rzeczywiście ta zjawa chodząca po wodzie jest Jezusem Chrystusem, nawet gdy usłyszeli odwagi ja jestem, to był sposób na sprawdzenie. Tym sprawdzianem była moc słowa. Jeżeli Ty, Panie, powiesz przyjdź, to ja będę miał siłę i moc iść po wodzie. Nie mocą własną, tylko mocą Twojego słowa. To jest właśnie też moc zawierzenia. Na tym polega wiara, że ja wierzę, ufam słowu obietnicy Pana Boga, który mi mówi przyjdź. Sam o własnych siłach nie jestem w stanie przyjść do Chrystusa, ale kiedy Chrystus do mnie wypowie to słowo powołania, przyjdź, przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy obciążeni, utrudzeni jesteście, ja was pokrzepię, to otrzymacie niezwykłą moc. Moc chodzenia po wodzie. I kiedy Piotr nie myślał o sobie, tylko myślał o słowie Chrystusa, o samym Chrystusie, patrzył na Jego twarz, patrzył Mu w oczy, to szedł. Jakby był niesiony Bożą obecnością. Ale kiedy zaczął się koncentrować, jak już nawet był najbliżej, już bardzo blisko, zaczął się koncentrować nad silnym wiatrem, nad tymi falami, nad tym, co jest pod jego stopami, to się przestraszył. Uległ pokusie lęku. Diabeł często kusi nas lękiem. Lękiem przed tym, żeby się jeszcze bardziej nie zbliżyć do Chrystusa, lękiem przed tym, że możemy stracić życie, że możemy stracić opinię w oczach innych. I kiedy zaczynamy popadać w jakąś pokusę, zwątpienie, to uczmy się od Piotra. Panie, ratuj. Panie, ratuj, bo ginę. Wyciągaj ręce i módl się, Panie, ratuj. I wtedy Pan Jezus natychmiast wyciągnął go, schwycił. I można powiedzieć, że to było, to była sytuacja, w której Pan Jezus był najbliżej świętego Piotra. Byli bardzo zjednoczeni ze sobą. Piotr czuł się bezpieczny, a kiedy weszli z Piotrem Pan Jezus do łodzi, razem we dwóch weszli do łodzi, to nastała głęboka cisza. Uspokoiło się wszystko. I to jest też znak dla całego Kościoła. Zapraszajmy Jezusa Chrystusa, naszego Pana, Zbawiciela, Króla, tego, który ma moc wszystko przemienić i ma moc doprowadzić do celu, na drugi brzeg. Na tym drugim brzegu byli chorzy ludzie. Dotykali się frędzli u płaszcza. Te frędzle to też przykazania. Przykazania Boże. Jeżeli ktoś zaczyna przestrzegać i żyć przykazaniami, to przykazania zaczynają go uzdrawiać. Często nasze dusze są chore, dlatego że odrzuciliśmy przykazania Boga. Natomiast kiedy się ich uchwycimy, będziemy zachowywać, to one nas zachowają w, w zdrowiu duchowym, ale też czasem i fizycznym. To też może być połączone, bo jesteśmy całością. Dusza, ciało, duch jest jednonością i to na wszystko wpływa. Aczkolwiek czasem Pan Bóg może dopuścić krzyż choroby jako pewien znak współcierpienia w zbawianiu tych, którzy szczególnie potrzebują naszej modlitwy i naszych cierpień, żeby ich ratować, wyrywać spod panowania złych mocy. Moi drodzy, Pan Jezus nas przynagla. Święty Paweł napisał: miłość Chrystusa przynagla nas. Święty Franciszek z Asyżu, właśnie przynaglony tą miłością, zaczął głosić Ewangelię i żyć Ewangelią. Przede wszystkim żyć, a potem głosić. Otrzymał na to pozwolenie od papieża. Chodził po ulicach, żyjąc Ewangelią, głosił ją.
i pomagał wielu przejść na drugi brzeg, na brzeg życia, na brzeg, gdzie jest Królestwo Boże, do samego nieba. Na tę drogę do nieba przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.